Lecimy, no.
Nie śmiać się z tyłu, ej, no panowie, to film się kończy powoli, ty.
Słuszność masz, panie Adamie.
Tak, zróbmy jeszcze jedno obejście wokół miasta. Czas nam zleci do świtu.
No i źle, no chłopie, kurde, nie rozumiesz tego?
Nie patrz na koniec! Nie tam się patrz na niego!
Ty, no ty na koniec, no mówisz, no przecież ja muszę to zmontować, a ty, dobrze, dobrze zrobiłem! No nie patrz się tam w kamerę!
Czas nam zleci do, do rana.
Słuszność masz, panie Adamie.
Sorry.
Słuszność masz, masz, panie Adamie.
Jeszcze raz.
Słuszność masz, panie Adamie.
Tak, zróbmy jeszcze.
Słuszność masz, panie Adamie.
Tak.
Jak się włączysz, Michał?
Dobra, dobra, ale słuchajcie, jest nad siedmiu, każdy powie dowcip, to będziemy tutaj do dwudziestej ósmej. No, lecimy.
Słuszność masz, panie Adamie.
Nie mogę, sorry.
Słuszność masz, panie Adamie.
Tak. I wiesz co, y, może zrobimy...
Uwaga.
Wstaje.
Mhm.
Też taki znudzony, tam, tak od niechcenia. Patrzy się w ulicę, która tam w głąb biegnie i z daleka widzi, że oni idą i mówi: o kurwa, to oni, nie? I w tym momencie dopiero, a ty mówisz, poczekaj, zobaczymy, co zrobią. Oni podchodzą, zaczynają grzebać, wy ich tak trochę podglądacie, podglądacie.
Ja rozumiem, a ty?
No rozumiem.
No chyba tak.
No.
Myślę, że dobrze, okej.
No i teraz jest gitara. O to chodzi, nie?
Czyli to on ich zauważa pierwszy.
Litości, panie, ocal nas!
Czyli lutować w te trzy takie środkowe tam u góry, nie? Za nisko. Wyżej.
Grzegorz ma rację, no.
No według mnie za nisko, no to będzie miał ciężko, żeby sięgnąć, nie? No to no damy drugi raz.
No bo to wiesz, no już potem najlepiej jakby, wiesz, ona gdzieś tu trafiła, tu, żeby
Zabaw no.
Aha, dlatego pytałem się, nie, teraz nie pokazać, gdzie strzelasz, czyli pierwszą deskę trochę wyżej.
ręką sięgnął, nie?
Tam wyżej będzie. Jeszcze raz, tak? Aha.
Tak, bo zobacz, tu, jak ja przykryję to murami, to ta kartka będzie wystawać. I jest dobrze.
Tak właśnie myślałem.
No.
A ja mówiłem to, żebyś wyciągał
Oj, oj, ojej!
No jedną ręką to inaczej nie wyciągnę tego.
No nie, no ale to kurde, no, no ale co, no, no. Za nisko. Przepraszam, bo to się samo ruszy, jak się chodzi.
Znowu nie, bo kartka wchodzi.
Dobra.
Ojej, <laughs> ten ma kurwa zegarek, nie, nie, zaraz. No schowaj, no to ci on wyjdzie gdzieś ten zegarek tam, ty, no. Dobra, chowamy kartki i nagrywamy po prostu to, żeby w miarę...
Na razie z kartkami.
Może zróbmy tak, Basia, weź stań tutaj, patrzy się na Basię, dobra? Jakby ona grała na flecie, nie? Ale stań, nie, nie stój za mną, stań tu proszę, z tej strony.
Ojej.
Tutaj się wkomponuj, tu, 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 tu.
Wkomponuj się.
Tu jeszcze, o.
Dobra.
I udawaj, że...
Wszyscy
Czy na skrzypkach, no nie wiem, no cokolwiek.
Na bandzie.
Ja już włączę na wszelki wypadek kamerę.
Mhm.
Chociaż... Na razie jest dobre nagranie. O, o, właśnie, no po, trochę. No teraz na nią nachodzisz, cofnij się do tyłu trochę.
No, idźcie stąd.
Dobra, i zostań tam już.
No.
Już się nie ruszaj teraz. Teraz jest dobrze, nie?
Mhm.
Posprzątać, nie?
O, jaki grzecz.
A kogut to jest już od małego. Ja go No to, y, pani lekko przyniesie w lewą.
I co teraz? Jak? Jakie fajne. Jaka awanturnica.
Najmniejsza, a najwięcej się rzuca, nie?
No.
Tylko ta, taka cisza przed tym.
O, tu jest oddech.
Dobra, i teraz możesz chwilę od, odsapnąć, spojrzeć tam do tyłu na nich, tak się obejrzeć, co się dzieje w ogóle w mieście, nie?
Tu gdzieś dwa, zobacz, rękę.
O, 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 dobrze, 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 dobrze. O, bo to przynajmniej będę... Y I od razu wchodzisz i grzebiesz, nie? Ale ci powiem kiedy. No, powoli tak, no. Wolno, wolno, o.
Uwaga, mogę?
No ale tam troszeczkę dalej, no.
Tu, Fifi, Fifi. Wezmę.
No weź to wezmę.
Wezmę, wezmę, wezmę Fifi. Wezmę kość. Biedny taki Kiczuś!
No zawołaj go.
No chodź do cioci! No chodź, ciocia lubi takie piękne stworzonko.
Dobra. I wejdź, wejdź powoli. Trzy, cztery. A może być jakaś interakcja między wami, czy nie?
To znaczy?
W sensie takim, wiesz, żeby jeden na drugiego spojrzał, czy coś?
Może być. O miło!
No, no właśnie o to mi chodzi, żeby tak było, będzie śmiesznie.
Kurwa, ja tu nie mówię też.
Dłonie jeszcze.
Czekaj, bo one tam wchodzą bez...
Jo, dłonie Tam.
Tak?
Głowę na siłę jakby przepnął też.
Czyli proponuję, żeby...
Co robiliście nocami w mieście?
Dobra, bo to już za długo, nie?
Co?